Jest zapięta klamra, ale jest kontra rzutowa w wykonaniu Soldicza.
Niemiec i chciał skontrować go kolanem, tak jak teraz!
Ten,
Kolejny prosty.
No ta piąta runda to jest już popis Parnasa, to jest ten Parnas z czasów, kiedy mówiliśmy o nim, że nie ma do niego w ogóle podjazdu nikt w tej kategorii.
nine,
Długim ciosem prawą ręką Niemiec i chciał skontrować go kolanem, tak jak teraz!
Latające kolano dochodzi do głowy Marka Dusisa. Teraz idzie po głowę rywala, ale cały czas jest szalony. Miało być więcej chłodnej głowy u Damiana Piwowarczyka.
eight,
Poszedł po kostkę Halilow.
Jest zapięta klamra, ale jest kontra rzutowa w wykonaniu Soldicza. Ależ ten chłopak ma siłę.
seven,
Oj, skręca się po balachę.
Uwaga, uwaga.
Czeszka, teraz nie widzieliśmy tego, jak głęboko jest ta ręka, ale stara się wyciągać znów łokieć Anita Bekus.
sześćdziesiąt pięć sekund do zakończenia tego pojedynku. Czy wybroni tę sytuację Anita Bekus? Próbuje wstrząsać ciało rywalki, aby wyciągnąć właśnie łokieć poza linię bioder.
Pięknie. Tak jest.
I udało się!
six,
Oj.
Kontroluje teraz, wyczuł odpowiednie tempo, prawy prosty, są ciosy w parterze Damian Stasiak, ale są ciosy. Poczuł odpowiedni rytm Lomali Eskijew.
Idzie, idzie z kolejnymi uderzeniami, blisko jest sędzia Piotr Jarosz i to może być zaraz koniec pojedynku, jeśli nie będzie bronił się Damian Stasiak.
Półprzytomny wydaje się Webster.
five,
Są mocne razy, które sklejają się z głową Marka Samociuka.
No i idzie z kolejnymi uderzeniami, musi wstawać Marek Samociuk, bo ten pojedynek może zaraz się skończyć i tak jest!
Jest koniec tego pojedynku, masakra powraca na zwycięskie tory.
four,
Nie są to ciosy znaczące, natomiast trzydzieści trzy do trzech to pokazuje, jaką przewagę osiąga w tym pojedynku Roman Szymański.
O, kilka mocniejszych ciosów dostaje teraz.
Jest koniec! Chociaż
No właśnie, tak.
odwrócił się w ostatniej chwili Mateusz Legierski, ale ciężko mówić tutaj o inteligentnej obronie, bo przecież było sporo tych ciosów wyprowadzonych ze strony Romana Szymańskiego i wydaje się półprzytomny cały czas Mateusz Legierski.
three,
Wkładał gdzieś palce w rękawice swojego rywala, Niemiec teraz. Czyżby trójkąt nogami? No to już będzie chyba z dziesiąta technika, którą próbuje w tej walce zrobić Damian Piwowarczyk.
Mark Dusis jeszcze wyprowadza ciosy.
Musi skręcić się swoją...
Ale Balacha, Balacha jest klepnięta ta technika przez Marka Dusisa. Co tu wyczyniał nam w parterze Damian Piwowarczyk? Z trójkąta do Balachy i mamy kolejny finish.
Powtórz.
Z rozrywki. dziesięć różnych technik, raz tak, raz tak.
Two.
Ale ten sierpowy na odejściu Olszynki był ciosem zdecydowanie celnym.
Wow! O!
Ależ kapitalny knockout! Co tu się wydarzyło?
Co to było? Co teraz zrobił Patryk Likus?
A! Mówiliśmy o tych technikach ekwilibrystycznych dziewiętnastolatka. Po obrocie, łokciem i dobranoc!
One.
Ale zobaczmy, teraz Mamed podrażniony ruszył i trafił Roberto Soldić, chwieje się Mamed Chalidow.
A cios za cios, co tu się dzieje? Idą bomby najwyższego kalibru! Ależ teraz wymiana uderzeń. Mamed Chalidow w natarciu.
Trafił Roberto Soldić!
Ależ knockout! Co to było za uderzenie? Robocop!
Sięgnął gwiazd i jedną z nich strącił na deski Mamed Chalidow leży Roberto Soldić.
Marian Żukowski is still the champ. A perfect fight here tonight. A credible opponent, but man.
Marian Golden Boy Żukowski!
Your hands will move the
Oh, and there's the tap out. It's all over. Mankowski has done it. Michał Materla return. The champion does it again. There's a big right hand. It's a knockdown. It's all over.
K S W sixty-six. Live only on Viaplay.